Tu jest jak pogoda, słońce, naprawdę ciepło, nie? Że można w krótkim rękawku wszystko elegancko sobie wyjść. Przychodzisz tutaj na ławeczkę albo zobacz, ta wilgoć, ta mokroć, wiesz, to ta ziemia jest mokra, ale jak przyjdziesz cieplutko, elegancko, to zobacz, statki pływają, można się zrelaksować, barbecue zrobić.
No właśnie. Bo Rado mówił, że płynie wielki statek i jest, proszę. Żadnej ściemy nie ma, a tu jest ten holownik drugi. Po pierwsze, żeście widzieli, już popłynął, robi miejsce, a tutaj ten statek i to jest rzeka Clyde. I widzicie, że ona jest żeglugowna, no w sensie tym, że przyjmuje też takie duże statki. Rado, a czy ten statek w tej chwili nie przepływa koło Majka?
Już płynął, już minął.
To gdzieś tam właśnie Mike mieszka.
Minął, widzisz, ta taka wyrwa tych krzaków.
Widzę, widzę. Aha.
No to tam jest ta zatoczka, gdzie jest Mike, nie?
Także z jego szałasu ten widok jest jeszcze ładniejszy.
Jeszcze piękniejszy, bo to jest ile? 100 metrów do statku, nie? Specjalistą jesteś w lataniu, a w żegludze morskiej?
Wiesz co, nie, absolutnie, no, ale rozumiem koncepcję. Rzeka musi być głęboka, żeby takie statki przyjmować.
No ile on może mieć samego zanurzenia w tym momencie? No bo wiadomo, ta czerwona linia to jest miara zanurzenia.
No dokładnie.
No do samego spodu to ja podejrzewam, że tam 3-4 metry to jest.
Może tak.
Plus śruba, bo śruba jest zawsze niżej od poziomu kadłuba.
Cztery kominy, jak to malowniczo wygląda. Natomiast takie rzeki są pogłębiane. To nie jest rzeka, która jest naturalnie taka głęboka, tylko ona jest pogłębiana. Tak mi się wydaje.
Ale ja powiem Ci szczerze, ty mówisz 4 kominy, mając na myśli co, spalinówka?
No nie wiem, takie cztery maszty, no nie wiem, kominy, maszty, chyba widzisz.
A ja Ci powiem, że...
Jak nie widzisz, to tutaj spójrz, na kamerce.
Nie, no ja widzę, ale pięknie, pięknie to wygląda.
Zobacz. No.
Ja myślę, że to jest statek gazowy. Gaz.
Możliwe, możliwe.
Transportuje gaz i poprzez te no zaraz będzie, on już tutaj zaraz jest, będzie, jak on będzie tutaj, to będzie można go zlokalizować, co to jest za jeden statek, nie?
Rado, ty mówisz transatlantyki, ale to jest transatlantyk. Przyjrzyj mu się uważnie. Zobacz taką nadbudówkę białą, widzisz na rufie? Na części rufowej to jest wielki statek, olbrzymi statek.
Tak, tak.
On ma tam kilka pięter w tej nadbudówce.
Ale płynie pod banderą Szkocji.
A to tego jeszcze nie wiem.
No ja już widzę flagę Szkocji, czyli pod banderą szkocki.
Okej. To zaraz zobaczymy.
Nie chcę zmyślać, nie chcę tutaj siać fermentu, ale może się okazać, że to będzie Transport Gas of Scotland, Port Glasgow.
Aha.
Ale będzie chyba napisane Gas Central Glasgow.
Rado, ja mam pomysł teraz. Odpalisz TikToka, ale z mojego telefonu.
Śmiało.
Dobra? I pokażemy, jak statek przepływa i zaprosimy na wieczorną, jak to się nazywa, bitewkę.
Tak, na bitewkę i na kontrowersyjne tematy.
Drodzy widzowie, właśnie RADO odpala live'a na TikToka z mojego telefonu, czyli RADO w tej chwili jest na JTO. Na Jak to ogarnąć.
Na jak to ogarnąć, a zaraz, zaraz, zaraz zobaczymy. Wczytuję.
Drodzy widzowie, to nie jest pomyłka. RADO nadaje z TikToka Jak to ogarnąć.
Jak to ogarnąć? Słuchajcie, zaraz już powiadamiamy, zaraz zobaczymy, czy ktoś się połączy.
A powód jest taki, że płynie transatlantyk rzeką Clyde i chcemy wam to pokazać i zaprosić też na bitewkę TikTokową.
Gdzie ten statek?
Proszę mnie filmować.
A, proszę, proszę.
No, bitewkę TikTokową dzisiaj wieczorem. TikTok RADO versus TikTok Jak to ogarnąć, a za moimi plecami transatlantyk płynie rzeką Clyde. Zobaczcie, widzicie? Widzicie to czy nie?
A, widzicie?
Popatrzcie.
A, czekajcie. O.
O, ciągle jesteśmy na TikToku.
Nie, Belmondo płynie.
Ach, czekaj, czekaj, ja tutaj mam to przybliżone. Nie widzę. Belmondo. Posłuchajcie, co by nie powiedzieć, to jest Belmondo, z całą pewnością. Statek nazywa się Belmondo i jeszcze RADO, jakbyś mógł pokazać Ponczusia.
Na tych brzuskach komponuje tutaj w tej żółtej kurtce. To jest coś pięknego. Jak się nie podoba, to się ubierz, będziesz mi tu mruczał. No przyszedł i mruczy, to słuchaj, takie typu coś, <clears throat> jakby chciał mi coś powiedzieć. Ale ja ci powiem, co on teraz robi.
No.
Przyjechał samochodem, to są być może, ale to są też osoby, które kręcą życie tej rzeki.
TikToka robi.
Rzeka, tak, życie RADO to kręcą nieliczni.
Rozumiem, myślałem, że życie RADO. Ależ ten statek wygląda. Olbrzym.
Tak pokazuje się Belmondo.
RADO, ja rozumiem, że te sygnały to są do kapitana, żeby sygnał dźwiękowy wydał.
No żeby trąbnął, żeby coś, a tutaj nic się nie kwapi. Telefonem Jacka, słuchajcie, tutaj piszesz do mnie taką wiadomość. A czy będzie możliwość wyjaśnienia wszelkich sporów na spokojnie właśnie na TikToku? Platforma TikTok jest to platforma, gdzie możesz wszystko powiedzieć na spokojnie i nikt nie będzie zarzucał tobie tego, co chcesz powiedzieć. Czy jest taka możliwość? Jureczku, godzina 20, śledź, jak tylko się odpali albo JTO, albo RADO, będziesz miał pełny obraz. Tutaj widzicie, Jacek idzie wokoło, cały czas nagrywa, a ja cię śledzę.
A RADO mnie śledzi. No i bardzo dobrze, tak ma być właśnie.
Ja wam powiem, właśnie tak wygląda, tak właśnie wygląda praca kamerzysty RADO, że kabelki...
Ja chcę twoją twarz, o, teraz. Kabelki są? RADO zawsze się śmiał z kabelków, proszę, są. Mikrofoniki są, o, widzicie?
Ja wam powiem tak, patrzcie, on ma kieszenie wypchane samymi kablami, a kamizelkę dostał, żeby nie umarzł mi tutaj.
A kamizelkę dostałem od RADO.
Kochani, 113 osób, ta cały czas liczba rośnie.
Uuu, rekord.
Dziękuję za zostawienie obsa. Ja wam obiecuję, że w momencie, kiedy zakończymy nagrywanie na TikToku i w ogóle ja postaram się w pociągu przez jakiś czas i przez jakiś moment wziąć Jacka Telefon i pooddawać wam te opsy.
Rado, my ciągle w pracy jesteśmy.
My cały czas zarabiamy, od tego trzeba zacząć. Ty mów korzyści, a nie straty. Straty są takie, że jesteśmy zmarznięci, zmęczeni, wykończeni chodzeniem.
Posłuchaj, ludzie ciągle pytają o to, co było, a my patrzymy na to, co jest i ty teraz robisz dla mnie fantastyczną rzecz. Jak nie wierzycie, drodzy widzowie, to wbijcie na końcówkę poprzedniego filmu, gdzie Rado planuje rozmowę z Liwką, a teraz mnie uczy TikToka.
Tak. I to jest prosta rzecz, widzisz, ty byś mi tłumaczył, jak ja to mówię dla Pinokia, nie?
No.
Z YouTube'em, z OBS-ami, to tamto. Ja wyciągnąłem TikToka, pokazałem ci, co jest najważniejsze i tego trzeba się trzymać. Przede wszystkim pozytywna energia do ludzi na czacie, do TikToka, do życia.
I jeszcze więcej robisz, bo z dużego kanału ty masz ponad 100 tysięcy, przekładasz opsy? Opsy na mój kanał, tak? Opsy przekładasz na mój kanał.
Tak, tak.
Dziękuję.
Jeszcze jest jeszcze taki motyw, że ja mogę się połączyć z tobą w kanale twoim i swoim i to wzrośnie dwukrotnie, ale to jest wszystko do ogarnięcia pomału, powoli.
Dobra, będziemy o tym myśleli.
Ludzie też muszą się przyzwyczaić do twojego kanału. To od ciebie zależy, co będzie, jakie będą treści.
A co to był ten misio, że wjechał misio? O co to chodziło?
No to misiu wspaniały gifcior, no takiego gifciora to ja życzę każdemu tiktokerowi, no to jest coś sympatycznego, ale też to jest przede wszystkim szacunek ludzi, którzy cię oglądają. W taki po prostu sposób ludzie też odwdzięczają się za to, że mogą coś posłuchać, czegoś się dowiedzieć.
Bardzo dziękuję.
Gifciora dostałeś za to, że była transmisja, że pokazałeś osobom, które kochają Szkocję, byłam, wiem i co.
O, Liwka.
Przerwa.
Rado, sposępniałeś?
Nie, dostałem wiadomość, którą muszę przeanalizować, tak żeby to wszystko skonfigurować, żeby nam było jutro dobrze połączyć zamek z...
Końmi.
Słuchaj, dostałem informację, ale to może nawet i lepiej, że tak będzie, to jutro załatwimy dosyć istotną rzecz, wejdziemy jedną z wielu gór. Są dla nas przyszykowane konie, aczkolwiek nie wiadomo, czy stajenna wyrobi się z terminami. Być może być tak, że to będzie na Sylwestra.
To ja wolę.
Bo ona mówi, że jeżeli chcemy, to ona jest w stanie dać nam konie, że my pojedziemy sobie w teren, w plener, zobaczymy góry,
Szykuj konia pod Liwkę i Sylwestra.
czyli 3. No to będzie lepiej, bo ona mówi, że musiałaby poprzebukowywać tych ludzi, których teraz ma, a z tego, co ona dostała informację od naszego menadżera przy organizacji, że my jeździmy konno, to oni się nie boją nam dać konie i sobie my swoje zrobimy.
Szykuj konia pod Liwkę, 3 koniki Sylwestra.
3 konie, dobra. Następnym razem to ci zrobię w takim kubku kawę, o.
O, to będzie.
Tutaj się tego będziesz nosił jak Asterix, Obelix, kurczę, będziesz nosił taką wiesz.
Dam radę!
<laughs> Ale gdzie to tyle kawy pić? Ja się podziwiam za to kawę.
A oni to nie byli Galami przypadkiem, Celtami?
Galami. Celtiki, tak.
No, to Szkocji jesteśmy, to oni tutaj wyemigrowali, jak ich Rzymianie pogonili.
Jakiś czas mieszkali, no, Galowie. Ciężki, ciężki naród do zdobycia, ale jaki sympatyczny, kulturalny, to znaczy kulturę jaką. Wszystko, co się dzieje we wsi, zostaje gdzie? We wsi. Nie poza bramami, a jak już przychodzili intruzi, to byli witani jak? Z brzucha albo magiczny napój i heja.
To cytat z Cezara.
Cezar.
Gallia est omnis divisa in partes tres, quarum unam incolunt Belgae, aliam Aquitani.
Stres. Proszę bardzo. Ty patrz, ale zobacz, jak my tutaj stoimy. Ty, pasy psą, my mamy pierwszeństwo, ten się naładuje, ale...
O! Ty, ja myślałem, że on nadjeżdża, on odjeżdża.
A on odjeżdża, ale my mamy pierwsze...
Bo im pasy mu się pomyliły.
No ale zobacz, ustąp pierwszeństwa przejazdu, jaki jest znak?
No właśnie.
Nakazujący zatrzymania się, a on sobie przejechał.
Ty zobacz, nie mogę się przyzwyczaić, on w przeciwną stronę jedzie.
Jacek.
Dobra, spadamy.
<laughs> Co?
No, RADO mi nie pozwolił dokończyć. Tertiam qui ipsorum lingua celte nostra Galli appellantur. Cezar. To stąd się wzięli Szkoci.
Averado.
<laughs> Co tam się dzieje, RADO?
No ja tak liczę, tam jedna, druga, później trzecia, czwarta, tutaj on czwarty i to jedna, wszystko jedna klika, człowieku.
I to wszystko na kubeczku.
Wszystko na kubeczku, później do wspólnego wora.
Ale to nie są potomkowie Galów.
Nie, no nie, no nie, nie.
Już tłumaczę, o RADO troszeczkę utyka. W każdym razie ja nie wiedziałem, że to jest ten sklep, do którego my idziemy. My stoimy pod tym sklepem i RADO. Ja nie wiedziałem, że to jest ten sklep. Ja myślałem, że my mamy do miasta gdzieś iść.
To znaczy mieliśmy jechać do miasta, Alinka, ja po prostu powiedziałem, gdzie jest nasze położenie.
Rozumiem. Żeby było szybciej.
Ona mówi, no to zróbcie to tutaj.
Utykasz?
Utykam, strasznie boli mnie noga, ale ja zaraz sobie załatwię transport tutaj po sklepie. Ja nie będę chodził, bo mnie naprawdę ta noga boli.
Jakie? Koniem przyjadą.
Karoce muszę wziąć. Nie, no to są śmichy żartem, ale naprawdę boli. No Jacek, ja nie będę nadwyrężał czegoś, żeby tutaj zrobić zakupy, nie? Ja po prostu poproszę.
Ten dopiero turkocze.
No i tobie też czasami, mi też.
I mnie tu wywala korki. RADO, co ty robisz? Ty serio mówisz?
Co serio?
Ty takie coś żeś sobie obłatwił?
Tak.
Transport po sklepie. Tylko uważaj, żebyś nie odpalił silników, RADO.
Czekaj, czekaj.
Uważaj. RADO na zakupy. RADO, czy to jest konsekwencja tych lat spanych na betonie?
Tak. Tak, to jest to właśnie. Tylko widzisz, To nie jest naładowane do końca, jak powinno być, ale jedziemy.
Ale to chyba dobrze, że nie naładowane tak jak powinno być, bo jakbyś odpalił tutaj silniki, <laughs> byś zrobił rajd po sklepie.
Ten poszedł grubo. Tak. Ja na ten sklep to muszę wjechać przede wszystkim.
No, jakoś trzeba wjechać, oczywiście. I co? To pod prąd jedziesz? Ja widzę, Rado, że ty i do tyłu umiesz, wsteczny też potrafisz rzucić.
Powinieneś wszystko kręcić, mistrzu.
I co? Nie naładowane, ale do tyłu jedzie.
Nie naładowane. Do tyłu, do tyłu.
To tyłem zrobimy zakupy.
No to robimy ty.
To tyłem pojedziesz, Rado.
Stopping hand.
Trochę się gubię w tym wszystkim, nie wiem, czy Rado zasymulował to kuśtykanie. Rado, ty zasymulowałeś kuśtykanie?
A. Nie, no to mnie boli, teraz mnie boli, wiesz, wolałbym sobie pojeździć, szybko zrobić zakupy.
Szczerze. Rozumiem.
No teraz trzeba się...
No to siadaj, to ja się popcham.
Hamrorad.
Symulował, no przecież wcześniej nie kuśtykał. Rado, to my
Can I help me? Can I help me?
w takich klimatach jesteśmy? Takie rzeczy dzisiaj?
Jesteśmy w takich klimatach.
10 sztuk?
Langusta w moje usta. Langusta w moje usta dzisiaj idzie. 10 sztuk, no po 5 na głowę. No co to takie ryby?
No i jeszcze przecież jest Tusia i Danusia i jeszcze jest Alinka.
Tusia nie je takich specjałów, frykasów.
Frykasów.
Danusia też, to znaczy Danusia kiedyś spróbowała, bo ja też daję Danusi spróbować, a ona tak, o fuj, nie smakuje jej. Danusia lubi indyka, kaczuszkę, o właśnie kaczkę trzeba upiec, ale to ja upiekę już w swoim specjale.
Ale to już chyba następnym razem. A wytłumacz mi jeszcze jedną rzecz, bo jak myśmy tutaj podeszli, to nie było obsługi i ty krzyknąłeś John.
Dobra, mamy.
Skąd wiedziałeś, że ten pan ma na imię John?
John. Nie wiedziałem, jak ma na imię John, ale tu jest przeważnie imiona szkockie. John, Coron, Connor, Alex, Wilt, William.
Rozumiem. I oni się nie obrażają, jak powiesz John.
Absolutnie nie. Albo również mógłbym powiedzieć, excuse me, Paul, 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 Pała, Pała, Paul.
Aha.
Ja mówię, excuse me, Paul. A ja powiedziałem, excuse me, John.
John.
I John już wie, że Radziu przyszedł i tam w ogóle, nie?
Rado. Kalorie, kalorie, kalorie.
Wegeta dla Alinki, no musimy się wiązać z tym, że też, patrz, ja robię zakupy dla siebie, dla nas i dla Danusi.
A, no jasne.
Danusia, szparagi, koperek i pietruszka do...
Ty, żeby cię nie zgłosili tutaj, wiesz, dziecko szparagami.
Za co? No ja dziecko, ja faszeruję Danusię szparagami, fasolką zieloną, fasolką żółtą, wszystkie owoce, warzywa, które są, ona wszystko je.
Ma być zdrowo.
Ma być zdrowo i bogato, na zdrowo i bogato, nie? Czekaj, żebyśmy tak rybę a rybę jeszcze.
I wróciliśmy jeszcze do Johna. Co to za żółta ryba jest? Dlaczego ona jest żółta, ta ryba?
Bo to jest smoked basa, basa filet.
Smoked, czyli jak to się mówi po polsku?
Smoke, smoke.
Wędzony.
Wędzony.
Rado, ale ja widzę, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Ty z górnej półki lecisz. To jest lobster.
Nie. No i co to jest?
Stary.
No co to jest?
No lobster to jest lobster.
No to...
No lobster to jest górna półka.
No ale to co górna pół.
Ja nigdy lobstera nie jadłem. Znaczy jadłem kiedyś w drogiej knajpie.
Jeden robi obiad na szybkości obiad zrobić, a ja na szybkości robię kolację. No Jacek, no przecież to nie są drogie rzeczy, tu się je to na co dzień.
Jeszcze. No dobrze.
To my jemy tak na co dzień, to chłopie tutaj krewetki, łosoś, wszystko to, co jest pożywne, to trzeba żreć.
Dobrze. No dobrze. I chlebek.
O, chlebek jest, o Jezu, przekozak.
Szkocki.
Wiesz co, powiem ci nawet tak, nie wiem, czy to mogę powiedzieć, wytniesz, nie wytniesz. Jedynej rzeczy, której zazdroszczę dla Jarka, to umiejętność pieczenia chleba. Ma fach w ręku, jest piekarzem. On robi takie chleby, jak ja miał przepis, mąka, woda, sól. On kiedyś nawet robił na kanale, jak zrobić prosty chleb. Ja próbowałem to podłapać. Niestety nie jestem tego w stanie zrobić. Paliłem zawsze ten chleb.
Aha.
Ale ten chleb z jego przepisu, co on mówił, bo ja kiedyś tam on nawiązywał do tego, co ja tam powiedziałem. On powiedział, że ten chleb jest bardzo dobry, jest łatwy do zrobienia. Ja nie potrafię tego zrobić.
Ale Jarek też zbudował duży kanał. Ponad 50 tysięcy?
Tak, tak. To znaczy, wiesz co, on zbudował kanał w momencie, kiedy zaczął pracować i pokazywać piekarnię w zawodzie, którym robi.
Ma więcej niż ty subów. Zazdrościsz mu?
Nie, nie zazdroszczę mu absolutnie, tylko wiesz co, ja jestem zafascynowany tym, że on ma wiedzę, znaczy nie mi oceniać, jak on to powinien tam wykorzystać, nie? Ale na przykład dużo rzeczy chciałbym od niego uzyskać, nie zdążyłem na pryzmat czasu. On ma łeb do zawodu, w którym...
A ma gadane? Do YouTube'a też ma web?
Nie wiem, czy ma łeb do YouTube'a, bo wiesz, no dużo by o tym rozmawiać, ale powiem ci, Jacek, wielokrotnie brałem przepisy, próbowałem na Jarka przepisach zbudować chleb, zrobić, on mi się palił, może coś tam blachy źle, może piekarnik, wiesz, piekarnik też nie może być co chwilę otwierany, tam sprawdzany, bo temperatura spada.
Rozumiem. Duża wiedza.
Duża wiedza, naprawdę duża wiedza. I powiem ci, no takie przygotowanie zakupów, tak się je na co dzień, nie?
Rado, ja ci bardzo dziękuję za kolejny dzień piękny w Szkocji, ale powiedz na koniec tego filmu, udawałeś z tym biodrem czy nie? Szczerze.
Trochę udawałem, bo nie chciało mi się chodzić tutaj.
Żeby wózek złapać.
No wiesz, żeby wózek złapać, jak ten wózek by, ale widzisz, rozładowany, nieprzygotowany, a tak już byśmy byli, wiesz, no po co mam chodzić, jak mogę sobie pojeździć, tutaj złapać, tutaj złapać, tutaj złapać.
Drodzy widzowie, historia Rado się nie kończy, ona się dopiero zaczyna, a zaczyna się lobsterami, łososiem, krewetkami i różnymi innymi.
Nie? Dopiero zaczyna.
Dzięki, Rado.
Proszę bardzo.